To zdjęcie lisa nie zostało zrobione o zachodzie słońca. To zdjęcie nie zostało zrobione wcale, bo to nie jest zdjęcie. Ten obraz został od początku do końca wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Mimo to na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to bardzo dobrej jakości przykład fotografii przyrodniczej. Obraz przyciąga wzrok i prowokuje komentarze. Ludzie zachwycają się tym lisem i większość nie podejrzewają, co tak naprawdę tam widzą. W tym filmie pokażę Wam kilka takich kont, które publikują tylko treści AI, powiem Wam, co z tego mają, dlaczego nikt ich nie podejrzewa i jak rozpoznawać takie praktyki, żeby nie nabijać im wyświetleń. Zobaczcie na to. To jest kolejne zdjęcie z tego samego konta, a samo konto ma aż 50 tysięcy obserwujących. To jest już taki realny próg, który pozwala fotografowi na częściowe zarabianie na swojej fotografii w pośredni sposób, na przykład dzięki reklamowaniu sprzętu fotograficznego. Fajnie jest zarabiać na tym, co się kocha, na swojej fotografii, ale tutaj nie mamy fotografii wcale. Zamiast pobudki rano, pakowania sprzętu do ciężkiego plecaka, długiej podróży samochodem i marszu do celu, mamy generowanie w 3 minuty obrazka w narzędziu AI. Zamiast wyczekiwania na pojawienie się zwierzęcia, mamy to zwierzę praktycznie na życzenie, w idealnym świetle, w idealnych warunkach, od ręki. Zatrzymajmy się w tym miejscu na chwilę. AI to nowość. Fotografia cyfrowa kiedyś też była nowością i prawie tak samo mocno ją krytykowano, gdy powoli przesuwaliśmy się w stronę kart pamięci, odsuwając się od filmów analogowych. Tak samo był krytykowany nawet do dzisiaj jest Photoshop i Lightroom. Ale przy takich praktykach jak ta omawiana, gdzie całe konto opiera się i buduje swoją markę tylko na treści generowanej, mamy zasadniczą różnicę etyczną. Te konta udają, że zdjęcia są prawdziwe. Zobaczcie, ja Wam mogę pokazać bez przeszkód zdjęcie przed i po obróbce. Wszyscy wiemy, że zdjęcie RAW wymaga obróbki. Tu trochę rozjaśnimy, tam dodamy kontrastu, może lekko skorygujemy balans bieli w Photoshopie, ale konto, które udaje fotografa, wystarczy spojrzeć na hasztagi, żeby pozbyć się wszelkich złudzeń. Ci twórcy chcą i liczą na naszą naiwność, nasze zabieganie i szybkie powierzchowne scrollowanie. Sami oznaczają zdjęcia jako fotografia przyrody, dzikie zwierzęta, dzika natura, a już szczytem bezczelności jest tagowanie ich przy użyciu na przykład nature lover, miłośnik natury. Niezły przekręt. I teraz widząc takie zdjęcie, pewnie część z Was pomyśli, no cholera, nie ma opcji, żeby się na to nabrać. Przecież to wygląda zupełnie nienaturalnie. I macie moją pełną zgodę. Kiedy się przyjrzymy chwilę tym tworom, to nie sposób tych akurat nie rozpoznać jako oszustwa.
Skąd więc te wszystkie komentarze pod zdjęciami, które zachwycają się nimi, jakby to była prawdziwa fotografia przyrodnicza? Skąd te wszystkie gratulacje dla autora pod postem? No już tłumaczę. Po pierwsze, my, czyli ja i wy, widzowie, wiemy już, że patrzymy na AI. Ja wiem, bo się im przyglądałem długo, a wy, bo wam to właśnie powiedziałem. Ale kiedy scrollujemy Instagram na małym urządzeniu, jakim jest telefon, to nie zakładamy z góry, że powinniśmy być czujni. Miło spędzamy czas, oglądając pracę naszych ulubionych fotografów. Większość zdjęć oglądamy szybko. Scroll i następne. Scroll i lecimy dalej. Rzadko się zatrzymujemy. Tacy autorzy to wykorzystują bez skrupułów. Ale wiecie, technologia też idzie do przodu i coraz łatwiej wygenerować zdjęcia, które coraz mniej się zdradzają jako AI. Dlatego nie mam nikomu za złe, jeśli nabierze się na takie prace. No a zresztą, jeśli ktoś po prostu lubi takie obrazki, to kim ja jestem, żeby w ogóle móc mówić komuś, co ma oglądać i co komentować. Cyfrowa grafika może być przecież ładna i interesująca. Ja na przykład lubię sobie czasami ustawić jako tapetę na kompie grafikę jakiegoś samochodu. Niektóre rzeczy tworzone graficznie są po prostu przyjemniejsze. I chwila na małą autoreklamę. Jeśli chcesz robić prawdziwe zdjęcia, a nie generowane iluzje, to zapraszam Cię na indywidualne konsultacje online dla fotografów takich jak Ty. Pomagam w nauce fotografii, obróbce zdjęć, doborze sprzętu i pracy w terenie. Na mojej stronie znajdziesz ankietę. Wypełnij ją, bo dzięki temu przygotuję nam program zajęć. Do każdego, kto wypełni ankietę, odezwę się osobiście i umówimy termin konsultacji. Dobra, skoro już wiemy, dlaczego takie konta powstają i czemu ludzie się na nie w ogóle nabierają, to najważniejsze pytanie brzmi, jak je rozpoznać? Pierwsza rzecz to jest światło. Zwróćcie uwagę, że na takich kontach prawie zawsze jest złota godzina, zawsze jest mięciutkie światło, zawsze jest ciepłe, zawsze idealne. W prawdziwej fotografii przyrody to się po prostu nie zdarza. Natura bardzo rzadko współpracuje. Jeśli każde zdjęcie wygląda jak to jedno, jedyne, najlepsze ujęcie z całego roku, no to jest to co najmniej już podejrzane. Ale pamiętajcie, że dobrzy fotografowie dbają o swoje portfolio, tacy prawdziwi fotografowie. Część fotografów przyrody publikuje tylko swoje najlepsze prace, bo tak właśnie powinno wyglądać dobre portfolio. Mocna selekcja najlepszych zdjęć. Więc zanim kogoś oskarżycie o stosowanie AI, to upewnijcie się dobrze, że macie rację. Druga rzecz to zachowanie zwierząt. Zwierzęta na tych obrazach pozują, patrzą w obiektyw, stoją dokładnie tam, gdzie chciałby fotograf. No, w prawdziwej przyrodzie one mają to kompletnie gdzieś. Nie interesuje ich kompozycja, światło ani reguła trójpodziału. Kolejna rzecz to opisy pod zdjęciami. Prawdziwi fotografowie bardzo często piszą, gdzie byli, ile czekali, w jakich warunkach pracowali. A tutaj jeden ambitny cytat, jedno zdanie albo w ogóle nic. Nie ma żadnej historii do opowiedzenia. Albo często widać, że cała treść została napisana bardzo ogólnikowo, kiczowato i bez detali.
Takie generalizowanie, aby zagrać na wrażliwości widza. Zwróćcie też uwagę na regularność. Są dobrzy fotografowie, którzy publikują często i w dobrej jakości, ale znacznie częściej robią tak konta AI. I teraz ważne, to nie jest instrukcja do polowania na czarownicę, żeby pokazywać palcem. Jeśli ktoś otwarcie mówi, że tworzy grafikę AI, spoko. Problem zaczyna się wtedy, gdy ktoś udaje fotografa. A najgorsze jest to, że to dopiero początek. I skoro wiemy już, jak takie obrazy rozpoznać, to warto zadać sobie pytanie, dlaczego w ogóle będzie ich coraz więcej? I niestety odpowiedź nie jest optymistyczna. Te konta działają, bo są skuteczne dla właścicieli. Algorytmy Instagrama nie rozróżniają, czy obraz powstał w terenie po tygodniach przygotowań, czy został wygenerowany w 5 minut na prędce w narzędziu AI. Liczy się tylko jedno, czy obraz zatrzymuje nasz wzrok. A obrazy generowane przez sztuczną inteligencję są dosłownie projektowane dokładnie pod ten cel, żeby ten wzrok zatrzymać. Idealne światło, idealna kompozycja, idealny moment. Wszystko to, co w prawdziwej przyrodzie zdarza się rzadko, tutaj jest normą. Z czasem te obrazy będą coraz trudniejsze do odróżnienia od prawdziwej fotografii. Dziś jeszcze śmieszą nas dziwne detale, nienaturalne futro albo światło, które nie do końca gdzieś tam się zgadza, ale algorytmy uczą się bardzo szybko. Każde takie wytknięcie błędu sprawia, że kolejne generacje są lepsze, bardziej spójne, bardziej przekonujące. I dojdziemy na pewno kiedyś do momentu, w którym patrząc na zdjęcie przyrody, nie będziemy już pytać, czy jest dobre, tylko czy w ogóle jest prawdziwe. To będzie nasze pierwsze pytanie. Problem polega na tym, że w tej samej przestrzeni funkcjonują prawdziwi fotografowie. Ludzie, którzy naprawdę wstają przed świtem, noszą ciężki sprzęt, marzną, mokrą, leżą w błocie i przez większość czasu wracają do domu z pustymi kartami. Ich prace zaczynają przegrywać nie dlatego, że są gorsze, tylko dlatego, że są prawdziwe i są rzadsze. Prawdziwa przyroda nie jest idealna. Światło bywa płaskie, zwierzęta uciekają, pogoda się zmienia, a w świecie social mediów idealność wygrywa z autentycznością. No i tutaj zaczynamy tracić trochę więcej niż tylko zaufanie do pojedynczych kont. Zaczynamy tracić zaufanie w ogóle do tego, co widzimy w sieci. Fotografia przyrody przez lata była czymś w rodzaju ładnego dokumentu, dowodem na to, że ktoś był w tym miejscu i w tym czasie i zobaczył coś fajnego i jeszcze to uwiecznił. Jeśli ten fundament zacznie się kruszyć, to każde zdjęcie stanie się tylko kolejną grafiką do scrollowania, oderwaną zupełnie od rzeczywistości, od wysiłku i od prawdziwego doświadczenia fotografii przyrodniczej. I żeby było jasne, problemem nie jest sama sztuczna inteligencja. Problemem nie jest też grafika komputerowa jako forma twórczości i wyrazu. Problem zaczyna się wtedy, kiedy fikcja zaczyna udawać dokument. Kiedy ktoś buduje swoją markę, zasięgi i potencjalne zarobki na zaufaniu, które normalnie przysługuje tylko prawdziwej fotografii.
Bo w tym momencie to już nie jest kwestia estetyki, tylko chodzi o intencję. Jeżeli nie zaczniemy jasno rozróżniać tych dwóch światów, fotografii generowanych i obrazów, to bardzo szybko dojdziemy do punktu, w którym nie będzie to miało żadnego znaczenia. Wszystko stanie się tylko obrazem do scrollowania, ładnym, dopracowanym i skutecznym, dobrze płatnym, ale całkowicie oderwanym od tego, co naprawdę istnieje poza ekranem. I na koniec chcę to jasno powiedzieć, to nie jest film przeciwko sztucznej inteligencji. AI jest narzędziem, jak każde narzędzie może być używane uczciwie albo nieuczciwie. Jeśli ktoś tworzy grafiki generowane, wizualizacje, nie ma w tym nic złego, o ile nazywa rzeczy po imieniu, o ile nie udaje, że to jest zdjęcie. Problem zaczyna się, kiedy ktoś świadomie udaje fotografa i korzysta z zaufania, które ta dziedzina budowała przez lata. Fotografia przyrodnicza zawsze była czymś więcej niż tylko ładnym obrazkiem. Była zapisem chwili, dowodem cierpliwości, obecności w terenie, rzemiosła terenowego i kontaktu z prawdziwą, realną przyrodą. Kiedy zastępujemy to perfekcyjną symulacją, to tracimy całkowity sens tej fotografii. Dlatego moim zdaniem nie warto piętnować tych treści, tylko nauczyć się, jak się na nie nie nabierać. I wiecie, w świecie szybkiego scrollowania, małych ekranów to jest zupełnie naturalne. Chodzi po prostu o świadomość i o to, żeby wiedzieć, co oglądamy i komu poświęcamy swój czas, uwagę i komu dajemy wyświetlenie. Jeśli po tym filmie chociaż kilka osób zatrzyma się na chwilę dłużej przy takich zdjęciach i zada sobie pytanie, czy to jeszcze jest fotografia, czy tylko jej imitacja, no to znaczy, że ten materiał miał sens, bo im szybciej nauczymy się odróżniać jedno od drugiego, tym większa szansa, że ta prawdziwa fotografia przyrody nie zniknie w zalewie idealnych, ale całkowicie pustych obrazów.